Otwórzmy nasze Biblię na Ewangelii Jana, piątym rozdziale. Ewangelia Jana, piąty rozdział. I przeczytamy sobie ten krótki fragment aż do, do wersetów, piąty rozdział od pierwszego do dziewiątego. Potem było święto żydowskie i udał się Jezus do Jerozolimy. A Jezus w Jerozolimie, a jest w Jerozolimie przy owczej bramie sadzawka zwana po hebrajsku Betezda, mająca pięć krużganków. W nich leżało mnóstwo chorych, ślepych, chromych i wycieńczonych, którzy czekali na poruszenie wody. Od czasu do czasu zstępował bowiem anioł Pana do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, jakąkolwiek chorobą był dotknięty. Taka ciekawostka, ten czwarty werset nie występuje we wszystkich manuskryptach, które są dostępne. W tych najstarszych manuskryptach on jest, o tej sadzawce i o poruszeniu wody. Natomiast już w starszych manuskryptach jego nie ma. Widać, że od samego początku, od samego początku, kiedy Biblia była przepisywana, ten, ten werset już był kłopotliwy dla niektórych, jak to zrozumieć. I niektórzy go nawet nie przepisywali. Ale on jest w tych starszych manuskryptach. Ciekawostką jest, bo do dziś idzie spór o to, no, co tak naprawdę ten werset oznacza. Archeologowie rozkopali, znaleźli tą sadzawkę, rozkopali i zobaczyli, że pod nią było źródło wody, które od czasu do czasu wybijało i ta woda się poruszała. Wiemy, że kiedy źródło wybija, wtedy ma najwięcej tych wszystkich dobrych mikroelementów, minerałów i wszystkiego, co, co byłoby <clears throat> wartościowe. I kiedy człowiek mógł wejść jako pierwszy do tego źródełka, które, które wybiło, on przyjmował najwięcej tego dobrego. Jan tutaj zgodnie z myślą hebrajską, wszystko co dobre pochodzi od Boga, stosuje tutaj pewien tak, takiego rodzaju obraz, że anioł zstępował i poruszał, e, poruszał tą wodą. I to jest dobry schemat myślenia. Wszystko co dobre e, pochodzi od Boga.
Piąty werset. Był tam pewien człowiek, który chorował od trzydziestu ośmiu lat. I gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już od dłuższego czasu choruje, zapytał go: chcesz być zdrowy? Odpowiedział mu chory: Panie, nie ma człowieka, który by mnie wrzucił do sadzawki, gdy woda się poruszy. Zanim ja, ja zaś sam dojdę, inny przede mną wchodzi. Rzecze mu Jezus: wstań, weź łoże swoje i chodź. I zaraz ten człowiek odzyskał zdrowie, wziął łoże swoje i chodził, a właśnie tego dnia był sabat. Myślę, że historia znana nam wszystkim, prawda? Co ciekawe, że większość historii w Ewangelii jest tak skompresowana, tak, yy, takim skrótem pisana, jak, jak prawie jak telegraf. I dlatego każde słowo tutaj jest istotne, jest ważne. I dzisiaj spróbujemy niektóre z tych, z tych zagadnień troszeczkę spojrzeć na nie szerzej. Dlatego, że każda Ewangelia, chociaż starają się, starali się autorzy napisać ją w sposób obiektywny, jednak nie jest ona pełnym obrazem i gdybyśmy byli na tym miejscu jako świadkowie, pewnie wyciągnęlibyśmy lekcje dla siebie. I właśnie każdy z ewangelistów tworzy i ukierunkow- próbuje ukierunkować na zrozumienie tych lekcji, które on dostrzegł w tej historii. I dlatego dziś spróbujemy zobaczyć, co Jan pod natchnieniem Ducha chce nam przez tą historię pokazać. I na pewno to również nie będą wszystkie wnioski, jakie z tej historii moglibyśmy wyciągnąć. On zaczyna tą historię, że potem było święto żydowskie. To w ogóle nie ma żadnego związku z tą historią, że było święto. Nie ma żadnego znaczenia, e, dlatego że nie ma tu mowy o żadnym święcie. Jednak, jednak on zaznacza, że było w tym czasie święto. Jan, kiedy pisze, że było święto, zawsze mówi, jakie to było święto. I kiedy spojrzymy na drugi rozdział, trzynasty werset, siódmy rozdział, drugi werset, dziesiąty, dwadzieścia dwa czy jedenaście, pięćdziesiąt dwa, on kiedy za każdym razem używa, że było jakieś święto, mówi, jakie to było święto. Dlatego, że to ma związek z historią, o którą on opisuje. Ale w tym jednym miejscu Jan mówi, że było święto i nie mówi jakie.
I robi to specjalnie. Najprawdopodobniej dlatego, żeby oddać nam, jaka była atmosfera wtedy. Zbliżało się święto. A my dobrze wiemy, że Żydzi to umieją świętować, prawda? Słyszeliśmy muzykę, jaką oni mają narodową. Wiemy, jakie uczty robią, prawda? Oni umieją świętować. Ja myślę, że akurat ten zbór też dobrze rozumie, co to znaczy świętować. Nigdy tu niczego nie brakowało, kiedy mieliśmy jakieś święto, prawda? Zbór w Jaworznie umie świętować. A więc była ta atmosfera radości, dało się to wyczuć. Mnóstwo ludzi przyszło spoza Jerozolimy, poschodzili się ludzie, było święto. I dalej opisuje, że jest w Jerozolimie sadzawka, która nazywa się Betezda. Tuż niedaleko, w Jerozolimie, kiedy jest święto, jest sadzawka, w której leży mnóstwo chorych. I jak czytamy, byli to ślepi, chromi i wyczęcie, wycze, wycieńczeni. W innych w, e, przekładach można przeczytać susi. To również daje nam pewne ciekawe wskazówki, ale dzisiaj nie, nie, nie o tym. Nie, nie te części historii poruszymy, ale ja naprawdę <laughs> dużo kompresuję w, w swoich historiach, które, które próbuję tutaj pokazać. Jezus idzie na święto. Jezus idzie na święto i jakbyśmy czytali książkę Życie Jezusa, tam można wyczytać, że Jezus idzie na święto i spojrzał i zobaczył tego chorego. Ellen White używa takiego cytatu, on nie mógł przejść obok. Nie mógł przejść obok, jak tutaj czytamy, kiedy zobaczył, że od dłuższego czasu leży, w jakiej jest nędzy. Samo słowo Betesda, jakbyśmy chcieli dosłownie przetłumaczyć na język polski, oznacza dom miłosierdzia. A więc jest tam dom miłosierdzia. Jezus wchodzi w ten dom miłosierdzia i to, co tam widzi, to człowieka, który leży od trzydziestu ośmiu lat. Dowiadujemy się również, że od trzydziestu ośmiu lat. Również nie pozostaje bez, bez echa. Może nam się to tak nie kojarzy, trzydzieści osiem lat, nam bardziej czterdzieści lat. To z jakąś historią biblijną się kojarzy, prawda? czterdzieści lat od razu nas przenosi do czasów Izraela na pustyni.
Ale Izrael, Izraelita dobrze zrozumie ten przekaz trzydziestu ośmiu lat. Dlatego, że cała księga w Biblii, jedna z ksiąg, opisuje opis trzydziestu ośmiu lat. Wiecie, jaka to księga? Nawet w oryginale nazywa się Na pustyni. Która to księga? Wiecie może? Czwarta księga Mojżeszowa. My nazywamy ją Liczb, dlatego że wynika to z późniejszych, z późniejszych nadania nazw. Ale oryginalny jej tytuł to Na pustyni. I ona opisuje okres trzydziestu ośmiu lat. Dlatego, że to był, to był faktycznie odcinek trzydziestu ośmiu lat, kiedy naród izraelski był na pustyni. Odjąć oczywiście ten rok, kiedy był przy górze Synaj, jeszcze kilka innych momentów, kiedy oni e, dochodzili i tak dalej. I to są te dwa lata, które można odciąć od tego czasu i Księga Liczb zajmuje się tym odcinkiem trzydziestu ośmiu lat, kiedy Izrael był konkretnie, faktycznie na pustyni. A więc Jezus wchodzi do domu miłosierdzia i okazuje się, że to jest pustynia. I również ten obraz pustynny może dla nas dzisiaj nie jest tak jasny, chociaż dla adwentystów nie jest on tajemnicą. Okres pustyni jest szczególnym okresem posuchy i doświadczeń, trudnych, trudnych doświadczeń. To jest trudny okres i dla Boga, to jest trudny okres dla narodu izraelskiego. A więc ten obraz domu miłosierdzia, w którym jest pustynia, dlatego że nie ma tam Jezusa. Jest jakaś forma, forma ratunku przez to, że od czasu do czasu coś dobrego się tam wydarzy. Zatrzęsie się ta woda i ktoś zostaje uzdrowiony. Ale żaden z nas nie nazwałby tego domem miłosierdzia. Może hospicjum, gdybyśmy zobaczyli, co tam faktycznie się dzieje. Jan próbuje pokazać, że dom miłosierdzia bez Jezusa to pustynia, a nie dom miłosierdzia. W ogóle całą Ewangelię Jan próbuje obrazowo co chwilę pokazywać. Od pierwszego cudu w Kanie Galilejskiej, kiedy bez Jezusa, jaka to zabawa, kiedy nie ma soku winogronowego, kiedy im na tym bardzo zależało. I różne inne, kiedy wchodzi do świątyni, kiedy e, jest tutaj opisany szereg różnych cudów, kiedy Jezus pokazuje, beze mnie, Jan to próbuje pokazać, bez Jezusa to tak naprawdę nie to, to tylko nazwa, to tylko jakiś obszar, ale bez Jezusa to wszystko nie ma sensu.
Jezus podchodzi do niego i pyta się, szósty werset. Chcesz być zdrowy? Wiecie, to jest bardzo proste pytanie. Ellen White nawet pisze, że on nie wymaga wcale od tego człowieka wiary. On prosto pyta się, chcesz być zdrowy? I ten człowiek możliwe poobracał się na lewo i prawo i zobaczył w Jezusie młodego człowieka, bo mówi, no nie ma człowieka, który by mnie na czas, żeby mnie pierwszego tam zaniósł do tej wody. Poobracał się może, popatrzył, że wszyscy poszli na święto, niewiele osób zostało. A tutaj młody człowiek, silny, jak się ta woda teraz poruszy, no to on mnie może pierwszego. Nie? To znaczy to jest, i my również to wiemy i wiele razy to z tej historii wyczytywaliśmy, jakże często my oczekujemy, w jaki sposób powinna przyjść nam pomoc, prawda? Jest inna historia w Biblii, kiedy jeden z królów od dziewczynki, która jemu służyła, usłyszał, że w narodzie izraelskim jest prorok, który może go uzdrowić z trądu. I on idzie, znamy również tą historię, prawda? I ten prorok nawet prawie mu nie wyszedł na spotkanie, tylko mówi mu, dobra, idź się umyj w tej wodzie, siedem razy się zanurz. I co on mu mówi? To ja myślałem, że ty wyjdziesz, że położysz ręce, tak? Że zrobisz to i owo. On, on miał całą wizję, jak to się może stać. I on miał wiarę w to, że to może pomóc, kiedy on wyjdzie, kiedy on położy, kiedy on mu zapłaci, kiedy... On już miał całą wizję tego, jak to będzie najlepiej. I oburzył się, kiedy on nawet nie wyszedł. Mówi, co, ja nie mam lepszych rzek w swoim państwie? Wiecie, chciałbym, żebyśmy pamiętali, żeby być otwartym na to, że Bóg może ma inne rozwiązanie. Dlatego, że my może tak jak ten człowiek czujemy się czasem odrzuceni, osamotnieni. Mija czas, nic się nie dzieje. I słyszymy, jak to ten, to tamten został uzdrowiony, coś się stało. Oglądamy innych życie, chociażby na Facebooku, patrzymy, oni tam są na wakacjach, tu uśmiechnięci, wszystko dobrze, a u nas w rodzinie jakoś nie do końca, ciężko się dogadać, a dzieci to nie, nie, nie zawsze zdrowe, a to może nie zdały tych egzaminów, co by fajnie, nie dostali się do tych szkół, a może nasze życie nie jest takie, jakbyśmy chcieli.
A może czujemy się odrzuceni jako zbór, słyszymy o tym, że w niektórych miejscach to chrzczą, chrzczą po tysiąc osób, zbory się rozwijają, taka fajna atmosfera. A może u nas nie zawsze? Może czujemy się odrzuceni w ogóle jako kraj? Może w Polsce nie, ale ktoś może tak się czuć. I wiecie, ta historia próbuje pokazać, Jan próbuje nam pokazać, jeżeli czujesz się odrzucony, jeżeli czujesz się niezadowolony, nieusatysfakcjonowany z tego, jak nasze życie wygląda, jeżeli ten dom miłosierdzia jest pustynią, a nie domem miłosierdzia, to popatrzmy na Jezusa. Proste pytanie. Chcesz być zdrowy? Jezus mu mówi, wstań, weź łoże swoje i chodź. I kolejny wniosek, który wychodzi. Jezus spotyka go dalej gdzie? W świątyni. Kolejne spotkanie jego jest w świątyni. Już na święcie. Wiecie, ta historia pokazuje, że Jezus nie pójdzie na święto, jeśli nie zajdzie do każdego z nas, jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji. Jezus nie potrafi świętować i cieszyć się, jeśli ktoś z nas nie jest w tej atmosferze. Wiecie, Jezus obiecał w pierwszym liście Jana, również Jan to napisał w piątym rozdziale, dwunastym wersecie, e, przepraszam, w Ewangelii Mateusza dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć. Dał taką obietnicę, że nie będę pił odtąd z tego owocu winorośli aż do owego dnia, gdy go będę pił z wami na nowo w królestwie Ojca. Jezus nie świętuje. Nie świętuje, bo oczekuje święta z nami wszystkimi, kiedy wszyscy będziemy umieli odczuć atmosferę święta, kiedy On przyjdzie i kiedy będzie naprawdę z czego świętować. Kiedy skończy się już ten etap bólu i łez. Kiedyś jednego teologa, on był Austriakiem, nieważne jest imię i nazwisko, był to bardzo znany teolog tutaj u nas w Europie. Dużo pisał na temat zrozumienia pisma, zbawienia. Stał się do, te, do takiego stopnia znany, że mnóstwo osób, i to nie tylko z Austrii, ale z całego świata zjeżdżało się posłuchać jego kazania.
I jeden mężczyzna przyjechał do Austrii, do tego miasta, żeby być na nabożeństwie i posłuchać go. I kiedy jechał tramwajem na nabożeństwo, nie wiedział, ten teolog usiadł obok niego. I on mówi, słuchaj, a pan zna tego, tego teologa? A on mówi tak, no pewnie, że go znam, ja codziennie golę jego brodę. To był on. I on mówi, kiedy wyszedł z tramwaju, to innym zaczął opowiadać, no jego nie zobaczyłem, ale zobaczyłem jego fryzjera. Nie wiedział, że nawet go spotkał. On był bardzo znany i któregoś roku pojechał do Stanów Zjednoczonych i tam miał wykłady w jednej ze szkół w Waszyngtonie. Jeden ze studentów zapytał go, ponieważ język niemiecki, teologiczny, dość jest, w ogóle język niemiecki nie jest prostym językiem, bo jedno słowo może zajmować pół strony, byśmy powiedzieli, to niektórzy Niemcy nawet mówili, że jak jego książki przetłumaczyli na angielski, to może my teraz zrozumiemy, o co chodzi w, w tej teologii. I kiedy on prowadził wykłady w, w Stanach, jeden ze studentów się go zapytał: panie profesorze, ale czy tak jednym, dwóm albo dwóch zdaniach da się jakoś, jakoś opowiedzieć o zbawieniu, o Jezusie, albo sedno Ewangelii? I on mówi, spróbuję. I mówi, są takie słowa pieśni, które mama śpiewała mi, jak byłem mały. I ona w języku polskim również jest. Jest zapisana u nas w śpiewniku pod numerem sześćset piętnaście. I tam jest napisane: wiem, że Jezus kocha mnie, gdyż to myślą Biblia tchnie. To jest najważniejszy obraz, który Jan chce nam wszystkim przekazać. Miłość. Miłość Jezusa, miłość Boga do każdego z nas. Ten człowiek, chociaż nie miał wiary, nie oczekiwał takiego biegu rozwiązania spraw, doświadczył miłości Jezusa, który nie potrafił przejść obok niego i pójść na święto. Każdy z nas ma jakieś swoje troski i problemy. Jeśli odczuwamy, że w naszym życiu jest jakaś pustynia i potrzebujemy rozwiązania, to tego, czego potrzebujemy, to aby Jezus wszedł w nasze życie i prośmy Go o to, aby On w sposób Jemu wygodny, Jemu najlepszy, żeby On każdemu z nas pomógł. Pomódlmy się na koniec o to.
Kochany nasz Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś większy niż nasze myśli i nasze oczekiwania. Boże, potrzebujemy. Potrzebujemy doświadczać Twojej miłości. Potrzebujemy doświadczać Twojej łaski. I Boże, nieraz może nas zastaniesz, kiedy nie będziemy mieli wiary, kiedy będzie nam trudno patrzeć i myśleć o rozwiązaniu, o lepszej przyszłości. Ale Boże, my potrzebujemy Twojej interwencji w naszych rodzinach, dla nas samych, dla naszych przyjaciół, dla naszych zborów. Boże, potrzebujemy Ciebie. Proszę, Boże, w swojej łasce przyjdź do nas i dziękujemy Ci, że Ty nie potrafisz odczuwać radości święta, jeżeli któreś z Twoich dzieci jest na pustyni. Panie, proszę, aby ten dom, ta kaplica był domem miłosierdzia, w której wiele osób spotka Cię, w której wiele osób przeżyje nowonarodzenie. Prosimy Cię o to, Boże, aby ten kraj przez wpływ Twego Ducha mógł być zafascynowany Twoim Słowem i Tobą, drogi Jezu, i aby wiele osób mogło być w Twoim Królestwie. Prosimy Cię o to, Boże, w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.